Zostań strażakiem namaniaczku.
Kogo witam, kogo goszczę. Jadę na dwa baciki, grupa facebookowa, kogo witam, kogo goszczę, Instagramik, kogo witam, kogo goszczę. Słuchajcie, jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Wychodzę zaraz na rolki, moi drodzy, ale zanim wyjdę na rolki, chcę się rozgrzać, a chcę się rozgrzać w sposób taki, że zroluję się, można powiedzieć w sposób taki, że rozgrzewkę bojem zrobię, a przy okazji Wam powiem, w jaki sposób się rolować, bo macie z tym problem. Witam grupę facebookową. Jak kogoś interesuje nabór, chcę wskazówki odnośnie naboru do PSP, do naboru z ulicy, JRG, SGSP <laughs> i Szkoła Aspirantów, no to witam bardzo serdecznie. I w ogóle pod jakikolwiek nabór i w ogóle nie tylko pod nabór, ale ogólnie pod trening, no bo to, czego ja uczę, jaką ja wiedzę przekazuję, moi drodzy, to jest to, żeby ćwiczyć z głową, żeby wbić sobie do głowy, że trening polega na tym, żeby kompleksowo dbać żeby kompleksowo dbać ogólnie o naszą motorykę, o motoryczność ciała, żeby być coraz bardziej sprawnym, żeby zakresy ruchu były coraz, coraz lepsze, żeby nasze wzorce ruchowe były coraz lepsze, po coraz lepszych trajektoriach chodziły, tak, żeby coraz zasięgi ruchu były dłuższe, żeby te ruchy były coraz bardziej ergonomiczne, czyli żeby były jak najbardziej wydajne, tak? I żeby to robić, mordeczki, w ogóle większość z Was ma takie rozkminki, że myśli, gdzie ten plan treningowy, że to taki jakiś magiczny plan treningowy i tak dalej. Ja napisałem e-booki, są tam plan treningowy, ale to nie jest nic wyszukanego, mordeczki. Żeby nauczyć się <laughs> abecadła, no to są różne podręczniki, ale tak naprawdę one zawierają to samo. Tak samo jest tutaj. Trzeba się nauczyć postaw, jak generalnie przeprowadzić trening. Tego się trzeba nauczyć. Żeby nie ćwiczyć jak przysłowiowy cep, bo nie wiem, cały czas ćwiczenie na wysokiej intensywności nic nie da. Wiecie, w ogóle takie tematy jak chociażby przygotowujecie się pod beep test, a nie zależy wam, żeby sobie wzmocnić kondycję, żeby mieć wydolność lepszą, a nikt z was, większość z was nie wie, co to jest objętość wyrzutowa serca i kiedy objętość wyrzutową serca w ogóle zwiększamy, tak? Przede wszystkim, słuchajcie, jak będziemy biegać na wysokiej intensywności, się zajedziecie. Bez odpowiedniej regeneracji zajedziecie się, a chociażby objętość wyrzutowa serca, czyli im jest większa, tym więcej krwi się wpompowuje do organizmu. Im więcej krwi, tym więcej energii, tak, w tej krwi, która jest zawarta w skrótach myślowych oczywiście, więcej tlenu, więcej utleniacza, większa sprawność i tak dalej. Podstawy takie. Podstawy. Dzisiaj właśnie zadzwonił do mnie jeden chłopak, który Pytał się odnośnie e-booka, odnośnie treningów pod kopertę. A, dobra, to będę wam od początku właśnie mówił. No i mu zrobiłem wykład taki, kurczę, godzinny i tak właśnie jak wam mówiłem. Słuchajcie, e-booka napisałem po to, żeby na przykładzie planu, który, no ja go ogarnąłem, ja wymyśliłem, ale to nie jest clue. Clue jest takie, że to, co napisałem, tam te 30 parę do beep testa, 40 do podciągania, żebyście to przeczytali, a jak to przeczytacie, żebyście skumali, w jaki sposób należy trenować. Sukcesem moich podopiecznych nie jest to, że ja napisałem jakiś magiczny plan treningowy, tylko że umiem przekazać wiedzę podstawową, bo to jest podstawowa wiedza, mordeczki, podstawowa, to nic wyszukanego, poziom podstawowy, totalnie. Tylko że najgorsze jest to, żeby wpoić młodej osobie, że to wszystko trzeba składać do kupy, złożyć w całość i wtedy jak ta maszyna będzie sprzęgnięta, to po jakimś czasie dopiero zacznie przynosić efekty. I to jest najważniejsze. Za dużo wam nie będę zdradzał, słuchajcie. Teraz tak, co chodzi o rolowanie, gdzie jeszcze mam piłeczkę? Gdzie mi ta piłeczka uciekła? O! Ja używam dwóch rodzajów narzędzi. Taka podwójna piłeczka i roller. Musicie sobie... Dzisiaj takie podstawy. Jedno to jest rolowanie dynamiczne. Czyli no nie wiem, żeby przesuwamy po danych mięśniach, tak? No i też punktowo możemy zadziałać, o, w ten sposób. Zaraz będę pokazywał, czy tutaj sobie znaleźć miejsce, w które nas uciska, tak? Dynamicznie i punktowo, a dzisiaj będę się rozgrzewał bardziej w kierunku dynamicznym, ale to nie znaczy dynamicznie, że szybko, tak? Tylko że po prostu wykonujemy ruch, to znaczy dynamika w tym aspekcie. I słuchajcie, żeby dobrze to wykonywać, trzeba też znać swój organizm, że chociażby jak wykonuję to rolowanie, patrzcie tutaj. O, czekajcie, tutaj żeby było nastawione, czekajcie. O. Dobra, dwie kamerki widzą? Dobra. Zobaczcie, żeby to wszystko dobrze wykonywać, ja muszę być ustabilizowanym. Chociażby tutaj, żeby sobie miejsce złapać. Cały czas brzuch mam napięty i tutaj pełna stabilizacja. Tu ćwiczę akurat na bosaka, bo stabilność sobie łapię na macie, tak? Ale tak to polecam w butach, żeby się nie ślizgać. Ale tutaj akurat na bosaka, też żeby wam lepiej pokazywać, bo też tutaj dojdziemy, tak? Okej, to trzeba mieć opanowane. Trzeba też przede wszystkim znać swoją anatomię na poziomie podstawowym, tak? Żeby wiedzieć chociażby, jak będę sobie masował prostowniki grzbietu, żebym wiedział, gdzie one się znajdują. I teraz tak, zacznę sobie od pleców. Zobaczcie. A przy okazji to już będzie rozgrzewką samą w sobie, bo jak to dobrze będę robił, ja będę cały czas napięty. I też już będzie moje serducho musiało bardziej pracować, żeby tą krew do tych mięśni dostarczyć, żeby to wszystko zaczęło pracować. To jest jedno. Dwa, do takich ćwiczeń jak rolowanie polecam bieliznę termoaktywną.
No bo jest wygodniej, tak? Przylega do ciała, nie tutaj nie zachodzi i poza tym mam ją wciągniętą w spodnie, tak? Żeby było mi wygodnie. I teraz tak, zacznę sobie na początku, zrobię sobie plecy. O, podstawiam sobie tutaj, o, i zaczynam tu. Stabilizacja pełna. O. Dobra. Witam bardzo serdecznie. Dobra, i teraz zobaczcie, sobie tutaj zaczynam. O, tu mam miejsce, gdzie mnie uciska. Przystaję sobie delikatnie, cały czas brzuch mam napięty. Zobaczcie, bo to tak się kurczę nie da. O. Przechodzę sobie tutaj. O, i cały czas na prostowniku. O, teraz na prostowniku grzbietu jestem. Lewy prostownik grzbietu. Przechodzę sobie. O, dobra. I zobaczcie, cały czas tu jestem. Rękoma sobie stabilizuję. O. Zapraszam na grupę też facebookową, na dwie kamerki nadaję. Tam w innej orientacji bardziej można sobie to ogarnąć. I dokładnie zobaczyć. O. Widzicie, że już zaczyna mi pot na twarzy wychodzić? No bo to jest... O. Zobaczcie. To nie jest takie... O, tu jak mnie ciśnie. Zobaczcie. O. Tu w okolicy... O. No i dobra. I teraz zobaczcie. O, tu teraz sobie jest. To mnie delikatnie. Tu mam ucisk delikatny, przytrzymuję sobie. O, ruszam. O, tu przechodzę. Tu wysokość, wiecie, miednicy. O, w tych partiach. O. Tuż, kurde, o najszerszy. O, no i dobra, i teraz zobaczcie. Dolne partie. Czekajcie, przesunę to się na potrzeby tego. Znaczy, teraz te... O. O, i teraz zobacz. Tu jestem. Dynamicznie, ale nie szybko. O, niektórzy tak robią, o to za szybko jest, tak? O, i sobie teraz zrobiłem ten odcinek tutaj, tak? W tych punktach poznajdowałem. I teraz sobie go jeszcze raz nakładam. O, i teraz tu mogę sobie... O, te spodnie też są trochę bawełniane, grube. Dobra, i teraz jak już sobie jestem, ja tak zrobiłem, to teraz sobie mogę, o, takie ruchy powykonywać. Raz, dwa. O. O, widzicie, jak już jestem spocony? O, dobra, no i lecimy dalej, teraz tutaj. Brzuch cały czas napięty, widzicie? O, najszerszy grzbiet teraz cisnę. O, i słuchajcie, i zobaczcie, i taka praca, co ja teraz robię, jest równie, równie ważna. To jest, i teraz tak, dwa treningi. Robię coś takiego ze świadomością. Plecy, prostowniki grzbietu, najszerszy, tak? Rozbijam te mięśnie, pozwala im się szybciej zregenerować. To coś takiego mi więcej da, niż jak przeciętny ziomeczek pójdzie i będzie, nie wiem, któryś tam raz w tygodniu się podciągał i się zarzynał, tak? To więcej.
Ja coś na kręgosłup. No właśnie pokazuję, co na kręgosłup robić. Pokazuję to nie tylko dla osób, które ćwiczą, to każdemu to się przyda. To jest właśnie wszystko, żeby mieć prostą postawę. Że jak się, o, trening wykonuje, żeby ta postawa była, słuchajcie, cały czas prawidłowa. O, to musimy o nią dbać. Podczas wszystkich ćwiczeń im postawa bardziej prawidłowa. O, tu jak nie. O, tak mniej więcej na wysokości piersiowej, tu jak nie przycisnę. O. No i no, to jest trening też. To jest trening. Zobaczcie, z jaką precyzją to wszystko robię. Ja nie wykonuję treningów na zajechanie. O. Zobaczcie, jaki pot. Jest? Widać? Błyszczy się? Błyszczy się. O. Jak macie jakieś pytanka, to dawajcie. To wam będę odpowiadał. O. Teraz przestrzeń międzyłopatkową. O. O, tutaj. O, tu. Dawajcie jakieś pytanka, to wam podpowiadam. O, zaczekajcie, jest jakieś pytanie. O. I dopiero jak sobie tak... O. Zaraz będę odpowiadał na pytanko. Dobra, jakieś pytanko jest? Wiem, to pewnie śmieszne, co powiem, ale ja mam piłeczkę do psa, taką z wypustkami, mega mi pomaga na ból pleców. Znaczy, no nie jest śmieszne. No. W sumie jak kumpla psa to przyprowadzam, to też się moją tą piłeczką bawi. No to ma to samo zadanie, no nie, ma być twarde po prostu. Rolowanko, bolą cię plecy czy pobudzenie mięśni? Wiesz co, no, czy bolą mnie plecy, czy pobudzenie mięśni? Dbam o siebie po prostu. Robię po to, żeby mnie nie bolały plecy. Poza tym, słuchajcie, jak dużo siedzicie na telefonach, garbicie się, to tu w szczególności powinniście o tą przestrzeń dbać. O, tutaj, nie boli was od tych telefonów w tym miejscu? O, to jest fajne, ta podwójna piłeczka. Czekajcie, to muszę teraz zmienić. O, podwójną piłeczkę robię. Podwójną piłeczkę. Też sobie ją zaczynam. Idę zaraz się rolować. Polecam, polecam, dbanie, o. Tu, patrzcie, o. I tu dopiero jest, patrzcie. O. Polecam na Facebooka, ten filmik będzie na Facebooku. Jest podłużny, o, tu jak, teraz zobaczcie, prostowniki grzbietu, jeden. Przenoszę ciężar na drugi. O. I wiecie, jak to teraz rozluźnia? O, robiliście to kiedyś? I przez to organizm jest bardziej naoliwiony. Do samochodu wlewa się olej, a tutaj w tym naszym samochodzie w ciele w taki sposób się dba. O, patrzcie. Cały czas zobaczcie, napięty jestem. Nie, żeby to świadomie wszystko robić. O. Dobra, i teraz zobaczcie, teraz przejadę na to. O. Tam między łopatkami. O.
O. O, i teraz to można łopatki jeszcze zrobić. Zobacz. O. No i teraz zobaczcie, co będzie. Kurde, akurat mam szafę. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Urolowanko, bolą się plecy. Oj tak, rolowanko zawsze, zawsze spoko. Okej, mordeczki, a tutaj jak mnie ktoś ogląda, w ogóle, wiecie co? Zapraszam na grupę facebookową Zostań Strażakiem. Tam więcej będę takich tipów, myków dawał, w ogóle więcej tam wlatuje jakichś sportowych rzeczy. Więc zapraszam tam, a ten, kto ogląda stąd live'a, niech da mi... Dawajcie, czy tutaj tego live'a też tutaj udostępnię. Dawajcie w ogóle w komentarzach, co byście chcieli, żebym wam live na temat czego zrobił. Bo dzisiaj tak wstępnie rozpoznanie bojem. Popowiadałem wam parę rzeczy, a proszę was o to, żebyście napisali, o czym wam jeszcze poopowiadać, to wam poopowiadam. A jak macie teraz jakieś pytanka, to dawajcie mi śmiało. Mini siłownia. Mini siłownia, korzystam z rollerów, z piłeczek, tak, skakankę. Naprawdę, to 2 metry na 2 wystarczy, żeby dobry trening wykonać. Naprawdę, nie trzeba wcale dużo miejsca. Ile ja tam mam sprzętu? No to z tyłu widzisz, ale to najważniejsze jest to, co się ma w głowie, tak? O, pompeczki jakieś czy coś. A, dobra, to sobie, słuchajcie. A sobie zrobię pompeczki. Dobra. Pompeczki co zrobię. Pompeczki co zrobię, idę zaraz na roleczki. Ile z rzędu obstawiacie, że machnę? Ile z rzędu obstawiacie? Dawajcie, będę robił pompeczki. Ile mam machnąć? Ile mam machnąć, żeby wstydu nie przynieść? No powiedzcie, to się przygotuję. Zrobię sobie parę pompeczek. Ile pompeczek machnąć, żeby wstydu nie było? Jesteście tu? Też właśnie zaczynam trening. O, widzisz, ja też mam, Oliwka, zaczynam trening, bo dopiero robotę skończyłem i się muszę jakoś wyluzować. 48. No nie ma, 48, ile? 40? Dobra, no to jadę 40 w waszym tym, za wasze zdrówko. Dobra, czekajcie, lecimy.
Trzy dychy, jeszcze dycha. No już weszło dobrze. Ach! O! No, to poszło. Poszło 40. O! Czekajcie, bo drabinkę sobie zrobię. Drabinkę sobie zrobię. Zaraz se machnę. Co sądzisz na temat lekkich kurtek nomeksowych? Nie wiem, czy o nich słyszałeś. Nie wiem, czy słyszałeś, ale na przykład Wesa... No ja też mam tą lekką kurtkę. Ja też mam lekką kurtkę, ale my jej nie możemy używać. Jak dostałem tą kurtkę, dostałem info od dowódcy na 16, że ich nie możemy... Nie wiem, co to jest Impossible Deep. Nie wiem, co to jest Impossible Deep. A, czekaj, LS... Rozwiń mi ten skrót, bo ja teraz pompeczki zrobię to troszeczkę teraz tak. Przed chwilą byłem w trybie treningowym, a teraz mam jeszcze myśleć i odpowiadać na pytanka. Czekajcie, chwilę ten. Jakieś łatwiejsze. Dobra, z tymi dobra. Hej, ćwiczę podciąganie na drążku w domu, ale dosyć mocno bolą mnie nadgarstki. Co mogę z tym zrobić? Podchwytem. No słuchaj, <laughs> przede wszystkim zacznij je rozciągać. I w jedną stronę, i w drugą. Jak rozciągać? Patrzcie. O. Jeden sposób. Dbasz w ogóle o to? Jedno ćwiczenie. Zobaczcie, tak. Rozciągać nadgarstki. O. W ten sposób. Patrzcie. O. O, tak mam teraz nadgarstki. O. Zobacz, robisz to po treningu. O. Albo tutaj.
O, teraz klatkę rozciągam. Przy okazji biceps. O, te ćwiczenia też mogą pomóc. Okej, czekajcie, co tam dalej? Aha, dobra, lotniskowa służba ratowniczo-gaśnicza. Nie, nie miałem nigdy styczności. Nie miałem styczności. Dobra. Lecimy. Druga seria. Dobra, 5. 20 sobie zrobię na koniec. Dobra. Robimy jakieś wspólne rozciąganie na koniec dnia. Ale kiedy? O, kiedy? Jak masz jakąś propozycję, w ogóle ci, co na grupie oglądają, będziemy robić takie spotkanka, tylko dawajcie na koniec jakieś te propozycje. Zrobię, co tu mam jeszcze dalej? Okej. O. A teraz zobaczcie. Zobaczcie, na skosie na przykład ostatnio brałem, jak byłem 110 kg ze, nie wiem, dwa razy, czy coś takiego. Stówkę na płaskim robię też z 5-6 razy, a zobaczcie, zrobiłem 40 pompek i teraz 40 zrobiłem naraz, a teraz dałem radę 5, 5 i zobaczcie, mimo że duży ciężar, to teraz jaka wytrzymałość. Jaka wytrzymałość. Słaba w porównaniu do tego, jakie są silne, tak? No bo nie będziemy mieli i mięśni i super silnych, i super wytrzymałych, nie? I tu jest właśnie taki przykładzik, zobaczcie. Stówką na klatę z 6 razy albo lepiej. 40 zrobiłem cyk, ostatnie były na zmęczeniu. Tak, nawet w ten weekend w niedzielę, jak coś będziemy robić na zewnątrz. No i teraz zobaczcie, już mięśnie straciły wytrzymałość. Lecimy, lecimy, lecimy dalej. A teraz mnie zmotywowaliście tym, żebym po prostu <laughs> częściej po prostu robił pompki, bo jak zacząłem drugą serię robić, no to już spuchłem troszkę. Lecimy. Okej. Dobra. 15. Na jakiej grupie FB to jest? Zostań strażakiem. Zostań strażakiem, wchodzicie, nabory, te sprawy.
No wszystko, co jest związane, słuchaj, z naborami. Zostań strażakiem, grupa facebookowa, fanpage. Zapraszam serdecznie. Jeszcze deska na zakończenie. Ja jeszcze idę sobie pojeździć na roleczkach. A tutaj to te pompeczki to była podpałeczka. Możemy dziś. Ewentualnie, ale mówisz, Mateusz, przez internet czy na żywo? Co? Przysiady zrób, może w końcu da mi się je dobrze, dobrze zrobić. Dobra, czekajcie. Przede wszystkim jak przysiady. Chociaż widzicie, ja też się teraz pod przysiady nie rozciągam, ale zaczekajcie, najważniejsze, żeby przysiady. Co trzeba robić, żeby przysiady dobrze robić? Żeby przysiady dobrze robić. Czekajcie. Ćwiczenia, ćwiczenia, patrz. Ćwiczenia na mobilność. Jak się ustawiam? 90, 90. Pierwszy stopień. Linia. Jest, pyk. Ale cały czas trzymam bark przy nodze. I teraz zobacz. Tu kładę, mogę. Druga wersja, drugi stopień. Tu, w tą linię, ale zobacz. Nie chodzi mi, nie przechodzi mi 90 stopni. No patrz, patrz, patrz. Tu, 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 tu. Pyk. Czekaj, zaraz, zaraz. O. O, i tutaj. Teraz zobaczcie, tą stronę mam mniej na przykład zmobilizowaną. Pierwszy stopień. Tu mi trochę trudniej. O, widzicie? Trudniej, nawet mi tu ucieka, ale ja nie robię konkurencji, kto dotknie łokciem do ziemi w byle jaki sposób, tylko mobilizuję staw biodrowy. O, zobaczcie. Tak. I to trzeba robić, żeby robić dobrze przysiad, mobilizować staw biodrowy. O, druga wersja tego ćwiczenia. O, w ten sposób. Ja sobie teraz tu kąt tak dobieram. O, mam czucie mięśniowe, że czuję to na tyłku. Nie daję bardziej tej nogi tu, bo mi się poślizgnie. Znajduję sobie odpowiedni kąt po prostu. O. I czuję tu, jak mi rozciąga mięsień pośladkowy. O, o, o. Tu, drugą to samo. Patrz. O. Patrz, czuję tak, że mi mięsień pośladkowy rozciągało. O. Te dwa ruchy przede wszystkim. O. I teraz patrz. I tu jest istotne. Nie jestem jeszcze dobrze rozgrzany, więc się za bardzo pochylam. Ale czekajcie. O. Tu jest ważne, żeby nie robić kaczej dupy. O, w ten sposób. 50 na 50, równowaga. O. O. A im bardziej będziecie mobilni, tym bardziej się będziecie mogli wyprostować. O. Nie jestem na przysiad jeszcze dobrze zmobilizowany. Lepiej powinno to być. O, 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 chociaż już zobaczcie, wchodzi.
O. Za bardzo się jeszcze tak pochylam, bo nie jestem zmobilizowany. Dobra. Czekajcie. Tutaj co było? Po szczepieniu jak? <laughs> Nie miałem żadnych skutków ubocznych. Nie brałem żadnej paracetamolu, nic. I jakoś się tam udało. Ale z 6 chłopaków, co tam się szczepiło, to tylko ja jeden nie mieliśmy ubocznych skutków. Raczej tych żadnych tam nieprzyjemności. Dobra, jak macie jakieś pytanka, to piszcie w komentarzach. Tutaj dawajcie jeszcze jakieś pytania. Ciao grupa. Jeśli chcesz, żebym Ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań strażakiem. Namaniaczku.
Być ofiarnym i